Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj gramy Brawl Starsa. Tak, gramy Brawl Starsa, mamy aktualizację. No ale ja nie widzę nawet tej nowej mapy, tego nowego trybu. E, mój challenge polega na tym, żeby nie otwierać skrzynek. E, mam cały czas dwóch zadymiarzy, Nitę i Shelly. No ale mogę odblokować Colta, ale muszę otworzyć tą skrzynkę, no inaczej się nie da. Chciałem sobie też od, e, odblokować kolejne tryby. Dobra, otwieraj się, panie skrzynko. No, skrzynka się nie chce otwierać. Się przyblokowało coś.
Two thousand years later.
Dobra, już się odcięło. Stuknij, stuknij. Barley się wylosował. Dobra, ale ja chcę Colta. No, moim celem jest zdobycie tego zadymy. No, ale później. No dobra. Resztę postaci. Ale gramy cały czas Shelly. Gramy solo. A, zagramy sobie solówkę. Zobaczymy, czy uda mi się wytrwać bez tych otwierania tych skrzynek i ile skrzynek uda mi się nazbierać. Lecimy, dobra. No, a nowa aktualizacja już jest. Mm, tu ważna rzecz, jeśli chcecie wygrać sto złotych Paysafe Card i zdobyć właśnie za darmo Pana P, to macie taką możliwość. E, przez trzy dni jest trwa konkurs na datsun kropka p l, gdzie do wygrania jest właśnie to sto złotych. Możecie wydać to wtedy na gemy. No i możecie za, tą, za te gemy kupić sobie właśnie Pana P. Chyba że chcecie na inną grę, to już od was zależy, czy, czy chcecie ją wydawać na Brawl Stars, czy Fortnite'a, czy cokolwiek innego. Wszystko znajdziecie, informacje znajdziecie na kanale datsun kropka p l. W komentarzu będziecie mieć informacje o tym konkursie. A teraz lecimy. Nie otwieramy skrzynek. No nie, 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 ona ma, ona ma ulta. Dobra. Gdzie ty jesteś? Kto ty jesteś? Kim zost-, kto został? To mi się wydaje, że El Primo. Tak czuję. Wiedziałem. No. Jeden strzał byłby po nim. No znaczy po nim był nie, albo go odleciałby. Dobra, na Shelly już mam prawie dziesiątą rangę. Oni sprawdziłem, które mam doświadczenie, bo od piątego doświadczenia można e, zakładać e, klan, a ja właśnie chcę założyć klan. Mam w tym momencie sześć skrzynek. Mm, jeszcze raz solowa. Jeszcze raz solówka. No otwieraj się, otwieraj się. Coś ostatnio, nie wiem, długo mi się ładuje wszystko. Nie wiem, czy też tak macie. I skrzynki się długo otwierają. Zwisy są.
Czasami nie można w ogóle wejść do gry. Tak miałem to ostatnio, że na dziewięćdziesięciu procentach w grę wywalało cał-, całkowicie i tak kilka razy nawet e, ponowne uruchomienie telefonu, czy tam e, zatrzymanie aplikacji nic nie dawało. Dobra, lecimy po skrzyneczki. Myślę, że teraz dziesiątą rangę wbiję na Shelly. Będę chciał ją, e, no, zrobić ją na maksa. Ile mi się uda na pewno na dwadzieścia rangę. No tam stoisz, czekasz na mnie. Tak. Bo ty masz ulta. Pięciu graczy zostało. I się pochowali. Same szelki? No ty. Mam nadzieję, że mi teraz... No, szelka. No, ja już wiedziałem, że ona z ultem. Znowu drugi. Kurczę. No i który mamy doświadczenie? Bo nie sprawdzałem. Dziesiątą rangę. Ok, i jeszcze nie, jeszcze chwila. Jeszcze trochę, żeby mieć pięć. Dobra, palimy to. I lecimy po następny cel. Zadymę. Jeszcze raz zagramy solówkę, żeby to doświadczenie dobić. I zaraz zagramy sobie, myślę, że klejnociki i, od-, i otworzymy klub. Klub już wiecie, będzie się pewnie nazywał Wataha. Tak jak M C Wataha, nasz serwer w Minecrafcie, jeśli ktoś... Co tu się stało? Co to takie dziwne znaczki? Jeśli komuś się już znudził Brawl Stars, no to może zagrać też w Minecrafcie na naszym serwerze m c wataha kropka max c kropka p l. Też będziecie mieć tą informację na, w komentarzu. I będziecie mogli zagrać i wygrać tam też V I P a. Jest to na razie serwer survivalowy, będą też Bedwarsy, będzie też e, Skyblocki będą i będzie jeszcze kreatyw. Ale zaczynamy od survivala. Co tu się takie znaczki dziwne porobiły? Nazwy nie widać.
Wszyscy w jednym miejscu. O, się gonią. No tutaj jest jeszcze. No. Tu sobie staniemy. Gdzie się pochowaliście? Gdzie jesteście? Nie ma nikogo. No, wiedziałem za ten... Och. Znowu będę pewnie drugi. Ciągle drugi. No dawaj, no gdzie jesteś, Szelko? Wiem, że tu gdzieś jesteś. O, jesteś. O, masz ulta. Ciekawe, a ja nie mam. A już mam. No i pierwszy. Dobra. Mamy które doświadczenie? Jest piąte. Piąte doświadczenie, więc mogę otwierać klub. Ale tylko on pewnie coś kosztuje. No tu się obawiam, że... Nie chcę teraz, nie chcę oceniać tego. Nowość jest. Nie, nie, mnie to nic nie interesuje. Nie, nie, gdzie ty klikasz? Tu klikaj. Jest nowe wydarzenie. Ale czy mogę zagrać, w, otworzyć sobie klub? Mogę. W A T A H A Wataha. Otwórz, otwórz. Jest! Jestem pierwszym członkiem. Jeśli ktoś chce dołączyć do mojego klubu Wataha, wchodźcie. Tu macie znacznik klubu. Typ otwarty od zera pucharów. Możecie wchodzić, a ja zagram sobie te klejnociki szybko i jeszcze szybko zadymę i ile nam się pucharów już nabiło? Może nawet nie spojrzałem. Ekran mi się coś przyciemnił. O Jezu, jakie mam... O matko. Co to za lag? Internet. Internet. No ty co tam stoisz w tej bazie? Nie, internet. Co się stało tym ekranem? Tak się przyciemnił. O. No, dostaniemy to. O. Chociaż nie, dobra, nie jest tak źle. No dawaj, dawaj go, dawaj. O, ładnie, ładnie. Dobra. No, na środek chodźcie. Gdzie tam poszłeś tym koltem? No gdzie on łazi? Ja nie mogę jeszcze. Wszystkimi gemami tam poszedł. Jaki? No, no wiedziałem. O. Co za...
No i ci już mają wszystko. Tamten coś już w bazie gdzieś siedzi, no, pokitrany. Nie do wygrania to jest, nie do wygrania. Po co on to gonił? O. Ech. Dobra, dobra, jeszcze szybko zagramy sobie, ile mamy. Oho, minus dwa. Czyli mamy sto pięćdziesiąt jeden. Lecimy ostatni raz zadymę. Zobaczymy, ile stan dzisiejszy, w dzisiejszym odcinku nam, a ile mamy tych pucharów. O matko. No dawaj, dawaj, ten co się przyciął? No i gol, gol, wiedziałem. Ale lipa. Lipa na zakończenie odcinka. E, oczywiście dwa zero, już strzał. Dobra. To na razie mamy tych pucharów znowu minus dwa. Czyli sto czterdzieści dziewięć puszek. To na razie.